9 strzałów oddano z bliska do 39-letniego mężczyzny. Miało to miejsce w jednej z siłowni w Piasecznie koło Warszawy. Mężczyzna ten, ofiara, był znany policji, był uprzednio karany. Charakter tej okrutnej zbrodni wskazuje na to, że była to zaplanowana egzekucja. 9 strzałów, jeden po drugim, z zimną krwią. Nazywał się Robert Radomski, miał 39 lat, mieszkał wraz z żoną i córką. Nigdzie nie pracował na stałe, od czasu do czasu wykonywał prace dorywcze.
Dobra, Marzenka, to jutro to się załatwi.
No cześć.
Cześć, co tu robisz?
A przejeżdżałem, wpadłem zobaczyć, czy Waldka nie ma.
Nie, no będzie później, tak jak ty przyjeżdża.
Kto to jest?
A, nowy zapisał się niedawno.
To kariera?
No, trochę ćwiczy.
Kurwa, znowu korek.
Dobra, to ja lecę.
Ale będziesz jeszcze? 14?
No tak, przyjadę. Na razie.
No, na razie, cześć. Słuchaj, i wiesz, wtedy jak byłem u niego...
Robert Radomski prawie codziennie ćwiczył w tej siłowni w Centrum Sportu i Rekreacji przy ulicy Fabrycznej w Piasecznie. Tak też było i 22 czerwca 2001 roku około godziny 14.
No cześć.
O, witam cię.
Robert zjawił się w siłowni około godziny 14. W tym czasie była tutaj obecna jedynie pani Marzena P., pracownica klubu.
Myślałem, że już nie dojedziesz.
Słuchaj, korki wszędzie, nie było jak dojechać.
Nieważne. Masz?
Mam, jest w środku.
Robert zawsze dbał o swoją kondycję fizyczną. Ćwiczył prawie codziennie, ponad godzinę. Starał się pozostawać w dobrej formie.
Dobry, może być.
Tym razem nam się nie wymknie.
Dojedziemy.
Robert miał swoje przyzwyczajenia, swój rytm zajęć. Najpierw ćwiczył przez półtorej godziny od 14 do 15:30. Potem prysznic i krótki odpoczynek. Nigdy nie odstępował od tej reguły. Być może właśnie ta systematyczność ułatwiła zadanie jego wrogom.
Dobra, jesteśmy na miejscu.
Już chyba skończył ćwiczyć. Zaczekaj tu na mnie.
Dobra.
Przed godziną 16 w siłowni wciąż przebywali jedynie Robert i pracownica Marzena. Żadne z nich nie przeczuwało tragedii, do której miało dojść już za chwilę.
Już po?
Tak, tylko jeszcze chwilę posiedzę, odpocznę, dobra?
Do Roberta Radomskiego strzelano 9 razy z bliska, z bardzo bliska. Może to świadczyć o tym, że znał on swego zabójcę. 7 pocisków trafiło w ciało ofiary, 4 w głowę, dalsze 3 w przedramię, ramię i klatkę piersiową. Na miejscu zdarzenia policja znalazła 9 łusek kalibru 9 mm. Zabezpieczono też inne ślady kryminalistyczne, które w przyszłości według policji mogą pomóc w identyfikacji sprawcy. Około godziny 16 na ulicy Fabrycznej przed siłownią widziano mężczyznę w wieku z wyglądu około 20-25 lat, około 175-180 cm wzrostu, średniej budowy ciała, sylwetka szczupła, wysportowana. Twarz bez zarostu, włosy ciemne, krótkie, cera śniada.
Załatwione.
Będąc na miejscu zbrodni, na osiedlu mieszkaniowym, trudno uwierzyć, że zabójstwa tego dokonano w miejscu publicznym pośrodku dnia. Z drugiej strony trochę się już przyzwyczailiśmy do strzelaniny, do zabójstw, do załatwiania porachunków w biały dzień. Sprawca musiał doskonale znać zwyczaje swojej ofiary. Musiał wiedzieć, że Robert Radomski będzie właśnie koło 16 w tym miejscu. Kim więc jest zabójca? Miejscowa policja próbuje sobie odpowiedzieć na to pytanie. Ktokolwiek mógłby jej pomóc w tym zadaniu, proszony jest o telefon pod numer wyświetlany właśnie w tej chwili na ekranie. 22 czerwca 2001 roku tą ulicą, tym chodnikiem uciekał uzbrojony morderca. Ktoś musiał go widzieć, ktoś musi wiedzieć, kim on jest. Jelenia Góra to miejsce, które kojarzy nam się z malowniczymi widokami, z pięknym rynkiem, z górami, z wypoczynkiem na nartach. Niestety i tutaj popełniane są przestępstwa, kradzieże, napady, czasami brutalne morderstwo. W jednym z domów tej pięknej miejscowości niecały rok temu rozegrały się dramatyczne wydarzenia, o których Państwu opowiem za chwilę. O szczególną uwagę proszę mieszkańców ulicy Cerwi i okolic w Jeleniej Górze. To jeden z waszych sąsiadów jest bohaterem tej niestety tragicznie zakończonej historii.
W dniu 16 marca 2002 roku o godzinie 13:45 Komisariat Policji w Jeleniej Górze Cieplicach drogą telefoniczną został powiadomiony przez mieszkankę ulicy Cerwi, która stwierdziła, iż jej sąsiad w mieszkaniu został dotkliwie pobity i skrępowany. Na miejsce udała się grupa dochodzeniowo-śledcza celem wykonania czynności, jak również powiadomiono pogotowie ratunkowe. Po przybyciu na miejsce wykonano wszystkie czynności, natomiast dotkliwie pobitego, lecz przytomnego mężczyznę przewieziono do Szpitala Wojewódzkiego w Jeleniej Górze.
Władysława Rudnickiego przewieziono do Szpitala Wojewódzkiego w Jeleniej Górze. Było to, przypomnę, w sobotę 16 marca 2002 roku. W poniedziałek 18 marca stan pacjenta poprawił się na tyle, że lekarz prowadzący wyraził zgodę na przeprowadzenie przesłuchania.
Dobry.
Dzień dobry panu.
Jesteśmy z policji, z Komendy Miejskiej w Jeleniej Górze. Chcieliśmy przesłuchać pana Władysława Rudnickiego.
Bardzo proszę, ale pacjent jest w ciężkim stanie. Proszę krótko.
Dobrze, nie zajmie nam to wiele czasu.
Policjanci prowadzący sprawę, wtedy jeszcze o pobicie pana Władysława, przystąpili do działania. Zaczęli od zebrania podstawowych informacji.
Proszę pana, panie Władysławie, jesteśmy z policji. Pamięta pan, co się stało?
Tak. Pobił mnie, zabrał mi wszystkie pieniądze.
Na podstawie zeznań pana Władysława udało się, na tyle, na ile to było możliwe, ale w miarę dokładnie, odtworzyć przebieg wydarzeń tamtego dnia. Był 15 marca 2002 roku, dzień, w którym dokonano tego brutalnego napadu. Władysław Rudnicki miał 87 lat. Otrzymywał emeryturę w wysokości 1300 zł. Wcześniej pracował jako palacz w Szkole Rzemiosł Artystycznych w Jeleniej Górze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem parę złotych na dolary wymienić.
Proszę bardzo.
Władysław żył bardzo skromnie i oszczędnie. Część zgromadzonych złotówek wymieniał w pobliskim kantorze na dolary. Nie wpłacał ich jednak do banku, przechowywał je u siebie w domu.
6, 7, 8, 9 i 10. Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pan Władysław Rudnicki mieszkał właśnie w tym oto domu przy ulicy Cerwi w Jeleniej Górze. Miał małe jednopokojowe mieszkanie. Jako mocno starszy człowiek nieraz potrzebował pomocy, udzielali mu jej chętnie sąsiedzi i znajomi. Większość swego czasu jednak pan Władysław spędzał sam. Pieniądze przechowywane w domu były posegregowane i popakowane w koperty. Starszy pan chował je w przeróżne miejsca. Często sam zapominał, gdzie je położył.
A, to ty.
Dobry, panie Władysławie.
Dobry.
Mamusia jak zwykle coś pysznego przygotowała, proszę bardzo.
Świetnie.
Ziemniaczki, gołąbki do tego.
Wejdź.
Nie, nie będę wchodził, naprawdę.
Obiady panu Władysławowi przynosili najczęściej jego bliscy znajomi, państwo M. W tym dniu, w piątek, posiłek dostarczył ich syn Mariusz.
Cześć. No, wymienia złotówki na dolary. Tak. No tak jak myśleliśmy. Dobra, to co, ja do ciebie wieczorem wpadnę, tak? Jasne, jasne będę. No to pozdrawiam, cześć.
Tej nocy z 15 na 16 marca 2002 roku pan Władysław około północy zaczął przygotowywać sobie późny posiłek.
Trudno sobie wyobrazić, aby pan Władysław napastnikowi otworzył sam drzwi od mieszkania, od środka. Mówimy o wydarzeniach, które miały miejsce około północy. Wielce prawdopodobne jest więc, że sprawca wszedł do mieszkania przez okno.
Zamknij się. Gdzie masz pieniądze? Gdzie masz pieniądze?
Nie ma! Ludzie! Ratunku!
Zamknij się. Zamknij się, powiedziałem. Zamknij się. Staruchu, pokaż łapą, gdzie masz kasę. Pokaż, bo ci łeb oberżnę. Staruchu, gdzie masz kasę? Pokazuj paluchem. Mów, gdzie kasa. W wersalce? Jak tam nie będzie, to po prostu ci oderżnę łeb. Wszystko, co masz? Patrz się tutaj. Wszystko, co masz? Na brzuch. Łap tutaj. Żebyś mi gdzie nie uciekł, wiesz.
Łupem przestępcy padła suma około 10 tysięcy złotych i 2000 dolarów. Pan Władysław nie był w stanie podać dokładnego opisu sprawcy. Zauważył jedynie, że miał on kolczyk na jednym uchu. Policji jednak udało się uzyskać bardziej dokładny opis napastnika. Był to młody, wysoki, wysportowany mężczyzna w wieku około 25-30 lat.
Opuszczając mieszkanie, zostawił on staruszka nie tylko zakneblowanego i skrępowanego, ale przede wszystkim ciężko pobitego. Staruszek odzyskał przytomność dopiero następnego dnia. Udało mu się zdjąć knebel i wezwać na pomoc sąsiada Eugeniusza G.
Geniu! Geniu! Ratunku!
Eugeniusz G. wołanie pana Władysława usłyszał około godziny 13.
Władziu, co się stało? Boże.
Pobił mnie. Napad boli.
Władziu, kto cię napadł? Mów.
No nie wiem.
Władziu, leć spokojnie, ja biegnę po policję i pogotowie.
Zaalarmowałem sąsiadów z naprzeciwka, zadzwoniliśmy na pogotowie i policję. Policja przyjechała po 5 minutach, pogotowie po następnych 10. Po zbadaniu przez lekarza okazało się, że ma połamane żebra, złamaną rękę i obojczyk. Był okrutnie zmaltretowany. To było z premedytacją po to, żeby zabić. Miał na tyle jeszcze siły, że zawołał o pomoc. Wpadł, mówi, złapał mnie za gardło, rzucił na podłogę, kolanami wskoczył na klatkę piersiową, zaczął mi gnieść i krzyczał: dawaj forsę. No i później już normalnie przesłuchanie. Pogotowie zrobiło przeciwbólowe zastrzyki. Lekarz stwierdził połamane żebra, tak jak mówiłem. I pogotowie zabrało do szpitala.
Proszę pana, panie Władysławie, jesteśmy z policji. Pamięta pan, co się stało?
Tak. Pobił mnie, zabrał mi wszystkie pieniądze.
W wyniku odniesionych obrażeń Władysław Rudnicki zmarł w kilka dni po napadzie 20 marca 2002 roku. Wciąż nie jest znany sprawca tego morderstwa. Policja w Jeleniej Górze poszukuje świadków, którzy mogliby wnieść nowe elementy do śledztwa. Policja szczególnie poszukuje akwizytora, który na kilka tygodni przed napadem odwiedzał pana Władysława i próbował sprzedać mu urządzenia do masażu. Policja uważa, że właśnie ten mężczyzna być może zauważył podejrzane osoby kręcące się w pobliżu miejsca przestępstwa. Bandyci zabili starca, przedtem ograbili go z oszczędności jego życia. Pewnie uważali, że są mu już niepotrzebne, że on sam nie jest potrzebny. Ale tak nie jest, proszę państwa. Niepotrzebni są oni, bandyci. Dzięki waszym informacjom i współpracy z policją można wyeliminować ich z waszego bezpośredniego sąsiedztwa, z waszego środowiska i być może ocalić życie innego, bezbronnego, starego człowieka.
I następnego dnia kupiłem soki, pomarańcze, mandarynki i zawiozłem to wszystko. Zajechałem do szpitala, ale już niestety. Niestety lekarz stwierdził, że pan Władziu umarł w nocy, nad ranem.